Każdy ma problemy. Każdy ma, każdy ma,
każdy jakieś tam problemy swoje ma.
Ale kiedy słońce świeci jasno, to już życie słodkie jest jak ciasto. Każdy ma, każdy ma,
każdy jakieś tam problemy swoje ma.
Ale kiedy słońce świeci jasno, to już życie słodkie jest jak ciasto. Tempo życia strasznie męczy nas, to jest taki niekorzystny czas. Problemy nie dają w nocy spać, no i trzeba wcześnie rano wstać.
Dzień mija za dniem taki szary i nie pomagają nam różowe okulary. Jednak kiedy przyjdzie dzień pogodny, to każdy staje się radosny.
Każdy ma, każdy ma,
każdy jakieś tam problemy swoje ma.
Ale kiedy słońce świeci jasno, to już życie słodkie jest jak ciasto. Każdy ma, każdy ma,
każdy jakieś tam problemy swoje ma.
Ale kiedy słońce świeci jasno, to już życie słodkie jest jak ciasto.
La la la, la la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
La la la, la la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Każdy ma, każdy ma,
każdy jakieś tam problemy swoje ma.
Ale kiedy słońce świeci jasno, to już życie słodkie jest jak ciasto.
Każdy ma, każdy ma,
każdy jakieś tam problemy swoje ma. Ale kiedy słońce świeci jasno, to już życie słodkie jest jak ciasto. Myśli przychodzą nam straszliwe, bo jest życie nasze nieszczęśliwe. Tragedie, wypadki i katastrofy, więc na uśmiech nie ma się ochoty.
Dzień mija za dniem taki szary i nie pomagają nam różowe okulary. Jednak kiedy przyjdzie dzień pogodny, to każdy staje się radosny.
Każdy ma, każdy ma,
każdy jakieś tam problemy swoje ma.
Ale kiedy słońce świeci jasno, to już życie słodkie jest jak ciasto.
Każdy ma, każdy ma,
każdy jakieś tam problemy swoje ma. Ale kiedy słońce świeci jasno, to już życie słodkie jest jak ciasto.
To już życie słodkie jest jak ciasto.
To już życie słodkie jest jak ciasto.